Arkham Radio zaprasza do wysłuchania audycji.
Czekałem zaczajony w brudnej kuchni i starałem się dostrzec cokolwiek przez pokrytą lepkim kurzem szybę. Miałem w dłoni swojego kolta, którego zabrałem, zanim schowaliśmy samochód. Szukaliśmy torebki pani Hendrik w całym domu w nadziei, że dostanie ona swój rewolwer do obrony, ale nie udało się nam jej znaleźć. Ostatecznie kuśtykająca kobieta znalazła się w szopie razem z naszym Willis Whippetem. Woleliśmy, by była jak najbliżej wozu, na wypadek gdyby trzeba było szybko wiać. Bourdin zajął miejsce w jadalni, po drugiej stronie korytarza. W ten sposób, gdy Hendrik wejdzie do domu, moglibyśmy osaczyć go i przycisnąć do ściany. Axe zawsze trzymał w schowku na rękawiczki parę kajdanek i teraz miał je przy sobie, na wypadek, gdyby nasz zajączek stawiał opór. Zazwyczaj określeniem zajączek nazywaliśmy niewiernych mężów, na których polowaliśmy z aparatem fotograficznym, ale i tym razem słowo pasowało. W końcu niejako zdradził żonę z sektą. Na moim zegarku było trochę po 19:00, a słońce już powoli zbliżało się w stronę zachodniego horyzontu. Gdy zobaczyłem, że spośród kukurydzy na wprost od domu wychodzi jakaś postać. Chodź do tatusia, zajączku, mruknąłem pod nosem, ale w tym momencie facet się zatrzymał. Nie miał najmniejszego prawa mnie usłyszeć, a drzwi ustawiliśmy w idealnie tej samej pozycji, w której były, gdy tu przyjechaliśmy. Zobaczyłem, że pochyla się i coś podnosi. Od razu domyśliłem się, co to. Ten cholerny niedopałek, który kazałem Burdenowi zgasić na bruku, nadal tam leżał. Zacisnąłem mocniej palce na rękojeści kolta i zacząłem się modlić, żeby któryś z tych sekciarskich świrów jarał podobne szlugi co Axton. Hendrik odwrócił się i machnął ręką, a wtedy pole kukurydzy ożyło. Brudna szyba sprawiła, że szczegóły mi umykały, ale na dom musiało w jednej chwili od linii upraw ruszyć przynajmniej kilkanaście postaci. Zmroziło mnie na chwilę, bo przez warstwę brudu wydawali się nie poruszać jak ludzie.
Jedni, zgarbieni, biegli nieomal na czworaka, zaś inni, wyprostowani niczym tyczki, sadzili przed siebie długimi, szybkimi krokami. Z najwyższym trudem odepchnąłem się od parapetu i stanąłem na równe nogi. Przez chwilę przeszło mi przez myśl, czy może mógłbym się schować w kominie kamiennego pieca, ale usłyszałem huk drzwi frontowych. Na bank wypadły z zawiasów. Sekundę później ktoś kopnięciem otworzył drzwi do kuchni, w której się ukrywałem. Gdzieś dalej padły strzały. To Axton na pewno bronił się zaciekle. Do kuchni wpadło dwóch wysokich i chudych wieśniaków, którzy wyglądali jak bracia. Ciemne oczy wbijali we mnie od samego progu. Dokładnie wiedzieli, gdzie jestem, tak jakby patrzyli na mnie już wcześniej, przez ścianę. Różnili się od siebie tylko trochę, ubraniem i kształtem nosa. Pierwszy ruszył na mnie bez strachu, wyciągając rękę w moim kierunku. Strzeliłem mu w głowę z nie więcej niż 2 metrów. Uchylił się z nieludzką szybkością i kula wbiła się w ścianę dosłownie kilka centymetrów od głowy drugiego wieśniaka. Tamten nawet nie drgnął. Długie i silne palce napastnika zacisnęły się na mojej dłoni, trzymającej pistolet. Wystrzeliłem jeszcze szybko 2 razy, ale zdążył odgiąć mi nadgarstek tak, że celowałem w podłogę. Nie wiem, jak ten drugi znalazł się tak szybko po mojej prawej, ale w tej samej sekundzie, gdy go zobaczyłem, twarda pięść trafiła mnie w usta. Poczułem metaliczny smak krwi. Oddałem mu nieźle wyprowadzonym kopniakiem w kolano, ale poczułem się tak, jakbym atakował betonowy słupek. Wtedy jego pięść trafiła mnie prosto w skroń i poczułem, że świat najpierw rozmywa mi się przed oczami, potem ciemnieje. Zobaczyłem zaciśniętą dłoń, która znów leciała w kierunku mojej twarzy, ale trzeciego ciosu już nie poczułem. Odzyskiwanie przytomności po tym, jak ktoś po prostu wytłukł z ciebie świadomość, nigdy nie jest przyjemne.
Podwójny dyskomfort odczuwasz, gdy odzyskujesz ją wisząc przywiązany za ręce do drewnianej konstrukcji w kształcie litery T. Zwłaszcza jeśli jakiś dowcipniś przywiązał cię tak, że stoisz na ziemi samymi palcami, ale nie dasz rady oprzeć się na piętach. Nieprzyjemność jest nawet potrójna, jeśli okazuje się, że znajdujesz się pośrodku pola kukurydzy. Jednak wzrasta dziesięciokrotnie, gdy wokół stoi przynajmniej kilkudziesięciu wrogo nastawionych wsiurów ze spiłowanymi zębami i ślepym fanatyzmem w ciemnych oczach. To, że kilku z nich trzyma pochodnie, kije i widły, wydawało się już tylko drażniącym dodatkiem. Rozejrzałem się nieprzytomnie, by trochę rozeznać się w sytuacji. Axton, oprawiony podobnie jak ja, wisiał nie dalej niż 2 metry na prawo. Pani Hendrik nigdzie nie widziałem. Nadal był wieczór. Widziałem słońce i horyzont, bo teren pochylał się w stronę zachodu, a część kukurydzy usunięto, aby stworzyć owalną przestrzeń, osłoniętą z każdej strony przerośniętymi łodygami. Czerwone światło ostatnich minut dnia zalewało całą okolicę. Skupiłem się na ludziach zgromadzonych wokół i rozpoznałem stojącego przede mną mężczyznę z kpiącym uśmieszkiem. Spiłowane zęby nadawały mu wyglądu rekina. Daniel Hendrik, wychrypiałem. Przyjechaliśmy cię uratować, sukinsynu.
To bardzo szlachetne chłopcy, naprawdę.
Powiedział z szerokim uśmiechem. Miał na sobie brudną koszulę od garnituru i prawdopodobnie nie przebierał się od miesiąca. Głowę przykrywał mu słomkowy kapelusz z jakimś kolczastym chwastem wciśniętym za tasiemkę.
Ale chyba zamiast mnie uratowaliście moją słodką Patty, nieprawdaż? Nie było jej na farmie. Gdzie teraz jest?
Gówno ci powiemy, złamasie.
Usłyszałem od strony Axtona. Na szczęście odzyskał już przytomność. Niski wieśniak z dużą głową i zajęczą wargą podbiegł do Burdena i dźgnął go mocno kijem między nogi. Mój partner krzyknął i podkulił nogi, co z kolei spowodowało ból rąk, na których wisiał.
Moi panowie, obiecałem Patty Bogu. Jeśli będę zmuszony go zawieść, to zaręczam wam, że odczujecie ten fakt o wiele boleśniej niż ja.
Hendrik uśmiechnął się rozbrajająco. Miał niemal 50 lat, ale nadal byłby przystojny, gdyby nie te zęby. Jego kruczoczarne włosy z eleganckimi siwymi pasemkami na skroniach dodawały mu uroku, mimo faktu, że nie widziały grzebienia od dosyć dawna. Pani Hendrik już tu nie ma, wykrztusiłem gorączkowo myśląc. Odjechała samochodem razem z naszym partnerem. My zostaliśmy, żeby cię złapać i zadbać o twoje bezpieczeństwo, zanim przyjedzie policja z Kansas. Powinni tu być lada moment. Jeśli nas uwolnicie, to unikniecie wielu oskarżeń. Możemy nawet puścić to mimo uszu. Hendrik roześmiał się i powiódł wzrokiem po zgromadzonych. Nikt poza nim nie okazał wesołości.
On nam grozi, moi drodzy, rozumiecie to?
Udał, że ociera z oka łzę rozbawienia i wykonał lekceważący gest.
Zerknijcie no za siebie, chłopcy. Wiem, że to wyzwanie, ale jak się trochę zaprzecie palcami o ziemię, to będzie wam łatwiej.
Axe spróbował, ale sprawiło mu to spory ból. Ja odwróciłem głowę z większą łatwością. 2 metry za nami ział w ziemi krater o średnicy plażowego parasola. Po środku leżał obiekt, trochę mniejszy od ludzkiej głowy. Regularny głaz poprzecinany błyszczącymi czerwienią żyłkami. Wokół krateru leżały jakieś rzeczy i po chwili zorientowałem się, że to nadgniłe podroby małych zwierząt. Wątróbka, serce, żołądek, płucka. Wszystko przyozdobione zaschniętymi polnymi kwiatami, niczym toczone przez robactwo dary ofiarne.
Lada moment nastąpią narodziny Boga. Moja Patty miała być darem dla niego. Jednak skoro zamiast niej mamy was, to myślę, że potomstwo Tulcy zamiast matki chrzestnej będzie musiało zadowolić się dwoma ojcami chrzestnymi.
Co on gada? Jakimi chrzestnymi?
Zawołał Axton i kopnął parę razy w powietrzu, kiedy wieśniak z kijem trochę zbyt gwałtownie się poruszył.
Odwal się ode mnie, konusie, bo porachuję ci kości.
Będziecie darem dla dziecka zielonego płomienia, tańczącego przed bezrozumnym ogromem. Tutejsi oczekiwali go od stuleci, aż w końcu 10 sierpnia, na dzień po moim przybyciu tutaj, to nasienie, jakie tu widzicie, rozdarło niebo nad polami i osiadło w tym miejscu, na polu, które kupiłem.
Czy można było dać wyraźniejszy znak?
Hendrik wyglądał jak wędrowny kaznodzieja podczas głoszenia Ewangelii. Przemawiał niczym z ambony, a ręce trzymał szeroko rozłożone, grzbietami dłoni do dołu. Słońce znalazło się o włos od horyzontu.
Patrzcie na potęgę sługi koszmarów i pana entropii!
Hendrik stał dobre 5 metrów od nas i widzieliśmy zachód po jego prawej stronie. Nagle ujrzałem, że tarcza słoneczna zaczyna zanikać. Wyglądało to jak zaćmienie, ale nigdy nie widziałem czegoś takiego. Księżyc zasłonił większą część słonecznego dysku, a na horyzoncie widzieliśmy tylko ognisty sierp, który w tym momencie zetknął się z ciemną ziemią. Zgromadzeni wokół nas wieśniacy zaczęli jakiś dziwny zaśpiew. Kilku chodziło z koszami pełnymi zgniłych jabłek i innych owoców, a każdy zgromadzony brał po jednym. Byłem przekonany, że nas nimi obrzucą, by dopełnić naszego upodlenia, ale trzymali je po prostu przed sobą. Hendrik recytował dziwne słowa i w momencie, gdy wszyscy pozostali mieli już w dłoni owoc, zakończył litanię przeciągłym, jękliwym dźwiękiem i szybko machnął ręką. Nie wiem, czy to była jakaś sztuczka jarmarcznego magika, czy ten oszalały człowiek naprawdę zdjął słońce z firmamentu. Nad widoczną z naszego miejsca kaźni ziemią zapadła ciemność. Nieznaczna różowa poświata na zachodzie nie wyglądała zdrowo, jak zazwyczaj. Przypominała raczej rozbryźniętą po nieboskłonie krew. Światło dawało dziwne jajo, pochodnie wieśniaków i jaśniejący czerwienią świetlisty sierp, który za złotą rączkę trzymał w dłoni Daniel Hendrik. Krwawe światło podkreśliło jego drapieżny uśmiech rekina. Uniósł sierp nad głowę, a wieśniacy jednocześnie podnieśli zgniłe owoce do ust i ugryźli. Wtedy zobaczyłem gwiazdy nad nami, ale były jakieś inne. Można powiedzieć nawet, że zupełnie obce.
Ia Tulca, Ia Azatot, Ia Szup Nigurat!
Zakrzyknął Hendrik, a pozostali powtórzyli za nim.
Ia Tulca, Ia Azatot, Ia Szup Nigurat!
Jajo za nami zaczęło wydawać dziwne, piszcząco bulgoczące dźwięki, a powietrze wokół niego zdawało się pulsować. Członkowie sekty powtarzali dziwne słowa niczym mantrę, a Hendrik powoli i uroczyście szedł w naszym kierunku.
Ia Tulca, Ia Azatot, Ia Szup Nigurat!
Z powodu tej mantry i dźwięków wydawanych przez jajo nie usłyszał dźwięku silnika naszego Willis Whippeta, który z wyłączonymi światłami wystrzelił z kukurydzianej gęstwiny.
Miałem niesamowite szczęście, że samochód mnie nie uderzył. Na pełnej prędkości wbił się on w stojących gęsto wieśniaków, na pewno zabijając przy tym co najmniej tuzin. W trakcie ostrego hamowania jedno z kół znalazło się w kraterze z jajem, więc auto wpadło w poślizg i tylko tyłem zahaczyło delikatnie o słup, do którego byłem przywiązany. To wystarczyło, żebym był w stanie znaleźć oparcie dla nóg. Ręce bolały mnie niemiłosiernie, ale chciałem jak najszybciej poluzować węzły, więc szarpałem się, by je rozwiązać. Auto trafiło też Hendrika, jednak odrzuciło go tylko o parę metrów w tył, obalając na plecy. Drzwi Willys Whippeta otworzyły się i zobaczyłem piękną twarz Patty Hendrick. W jednej dłoni miała kuchenny nóż, a w drugiej niezgrabnie trzymała dwururkę, którą musiała znaleźć pod tylną kanapą naszego wozu. Jeszcze zanim do mnie podbiegła, udało mi się wyszarpnąć jedną rękę z pętli. Natychmiast zaczęła piłować nożem linę mocującą moją lewą dłoń, a ja dostrzegłem, że z boku zachodzi nas chwiejnym krokiem niski i garbaty wieśniak, wyposażony w pochodnie i długi szpikulec do mięsa. Już miałem krzyknąć, żeby uważała, kiedy lina puściła i opadłem na kolana. Wyrwałem jej z ręki dwururkę, modląc się, aby Patty ją nabiła, lecz nie miałem czasu sprawdzić. Ręce bolały i drżały zemdlone, więc zdałem się na farta i prawie nie celując, nacisnąłem spust. Naładowała. Wieśniak poleciał do tyłu w rozbryzgu krwi. Jego pochodnia znalazła się w suchej kukurydzy. Kobieta podbiegła do Axtona, a ja rozglądałem się w poszukiwaniu kolejnych napastników. Dostrzegłem, że jajo leży przewrócone na bok, tuż obok śladu po oponie. Strzelało na prawo i lewo czerwono-zielonymi ładunkami elektrostatycznymi. Oniemiałem, kiedy zobaczyłem, że trafiony takim ładunkiem kultysta w mgnieniu oka zmienia się w poczerniały szkielet, a inny posiwiał i wyglądał tak, jakby zestarzał się o co najmniej 3 dekady. Wprowadziło to wsiurów w popłoch. Jedni cofali się z bogobojnym lękiem w oczach, inni starali się ostrożnie zbliżyć do jaja. Tylko nieliczni zdawali się zwracać uwagę na nas i na ogień, którym zajęła się kukurydza. Jeszcze jeden wieśniak rzucił się w naszym kierunku, ale mając już odrobinę większą władzę w rękach, przycelowałem i odstrzeliłem mu połowę głowy.
Krew i kawałki mózgu trysnęły do krateru, na dygocące i sypiące iskrami jajo. Bourdin opadł na kolana, gdy puściły podtrzymujące go sznury. Pani Hendrik złapała go pod pachy, upuszczając nóż. Ja byłem już przy aucie i grzebałem w schowku na rękawiczki, w poszukiwaniu amunicji do dwururki. Zręcznym ruchem złamałem broń i wepchnąłem w nią dwa naboje. Materiałowy dach Willys Whippeta był rozdarty, jakby pani Hendrik, wyjeżdżając z szopy, zahaczyła o coś wystającego. Dostrzegłem, że Daniel wstaje i z gniewną miną rusza w naszym kierunku. Wycelowałem w niego strzelbę. Nie zwolnił kroku, ale wyciągnął w moim kierunku słoneczny sierp i zaczął cedzić jakieś słowa przez spiłowane zęby. Nie dałem mu dokończyć. Wypaliłem, a strumień śrutu trafił w ognisto-czerwone ostrze i pierś mężczyzny. On poleciał do tyłu, a broń buchnęła szkarłatnym płomieniem i pióropuszem zielonych iskier, podpalając jego ubranie. Wokół utworzyła się sadzawka płynnego ognia, który szybko zaczął się rozprzestrzeniać. Pospieszcie się! Ryknąłem, strzelając do kolejnego wieśniaka, który w szale, nie bacząc na swoje życie, rzucił się ku nam przez płomienie. Pani Hendrik wepchnęła Axtona na przednie siedzenie pasażera i starała się odpalić auto. Załadowałem ponownie dwururkę i zacząłem strzelać. Jednak coraz więcej kultystów, nie bacząc ani na moje strzały, ani na błyskawice i płomienie, ruszało ku nam z wściekłym wyciem. Willys Whippet zakasłał ciężko i zaczął się toczyć, ale zaraz stanął. Patty nie potrafiła poradzić sobie z rozpędzeniem go po tak niepewnej nawierzchni, jaką były rozrzucone wszędzie pędy i kolby kukurydziane. Niezbyt było to dziwne, bo Whippet był samochodem małym i zwrotnym, dobrym do pościgów, ale szalona jazda przez pola raczej nie podziałała na niego korzystnie. Już miałem rzucić strzelbę i przejąć kierownicę, gdy zdążył to zrobić Axe. Odzyskał władzę w kończynach i złorzecząc paskudnie zamienił się z kobietą miejscami w momencie, gdy wysoki wieśniak otworzył i praktycznie wyrwał z zawiasów drzwi od strony pasażera. Strzeliłem, zmieniając jego bark w krwawy strzęp. W tym samym momencie Axtonowi udało się jakoś ruszyć. Wokół nas szalał już pożar i dach Willys Whippeta zaczął się tlić. Modliłem się tylko o to, by silnik się nie przegrzał, zanim opuścimy pożogę. W kieszeni zostały mi już tylko 3 sztuki amunicji.
Axton skręcił na zachód, aby jechać po pochyłości. Czułem, że moje ubranie zajmuje się ogniem. Wpakowałem dwa naboje do strzelby, a trzeci rzuciłem na tylne siedzenie. Nie chciałem ryzykować, że wystrzeli mi w spodniach. Przebijaliśmy się przez płonące plony, gdy usłyszałem krzyk. Gdy się odwróciłem, dostrzegłem, że poparzony okrutnie Daniel Hendrik trzyma się kurczowo naszego auta jedną ręką, a drugą szarpie za nogę swoją żonę. Mimo swoich ran wydawał się nadludzko silny. Spróbowała uderzyć go zwisającymi luźno drzwiami pasażera, lecz nie zrobiło to na nim najmniejszego wrażenia. Odwróciłem się jak najszybciej, by strzelić potwornemu mężczyźnie w łeb z przyłożenia, ale płonąca kolba kukurydzy trafiła mnie prosto w twarz. Kilka sekund zajęło, zanim odzyskałem zdolność widzenia, ale krzyki Axtona podpowiedziały mi, co się stało. Przecierając oczy rękawem, spojrzałem w tył. Na środku utworzonej przez Whippeta wyrwy w oceanie ognia leżała, krzycząc koszmarnie, pani Hendrik. Poparzony potwór siedział na niej i pomimo, że sam płonął, rozrywał pazurami i zębami skórę na jej plecach. Krzyk rozszarpywanej na strzępy kobiety uświadomił mi, że sam krzyczę przeraźliwie, mimo duszącego dymu zalewającego mi płuca. Scena ta zdawała się ciągnąć w nieskończoność, ale w końcu przerwał ją strzał ze strzelby. Nie wiem, czy sam pociągnąłem za oba spusty, wygarniając naraz z obulów, czy to gorąco zdetonowało proch w nabojach. Opadłem na tylną kanapę Whippeta. Strzelba wypadła mi z rąk i potoczyła się na pełną sadzy i iskier podłogę. Brak powietrza sprawiał, że wzrok mi się rozmazywał. Złapałem Axtona za ramię. Podskoczył. Prawdopodobnie stracił przytomność za kierownicą, a mój dotyk go rozbudził. Skręcił kierownicą tak, że przez chwilę dwa koła oderwały się od gruntu, a potem dodał gazu. Nagle huk płomieni zmienił się w syk szeleszczących o samochód łodyg i stukanie kolb kukurydzy w przednią szybę. Odwróciłem się i zobaczyłem, że jakimś cudem przegoniliśmy płomienie. Gazu, Ax, gazu! Krzyknąłem, ale z moich ust dobiegło tylko ciche charczenie. Nagle coś nas podrzuciło i Ax ponownie skręcił mocno kierownicę. Wjechaliśmy na drogę i przyspieszyliśmy, nie bacząc na zmasakrowane zawieszenie naszego samochodu.
Imi,
Usłyszałem jego szeleszczący głos.
Nigdy w życiu nie tknę już popcornu.
Jedź dalej, wychrypiałem. Chyba w tę stronę powinniśmy wyjechać z pól. Chryste. Wyrwało mi się, a dłoń zakryła oczy.
Pani Hendrik, ten skurwiel ją zabił? Dorwałeś go? Zanim mnie zamroczyło, usłyszałem strzał. Powiedz, że odstrzeliłeś kutafonowi głowę.
Ta, skłamałem. Nigdy później nie przyznałem się Burdenowi, że ostatnie naboje przeznaczyłem na strzał łaski dla Patrici Hendrik. Przynajmniej tyle mogłem wtedy dla niej zrobić. Zataiłem też to, co widziałem w ostatnich chwilach, zanim przez rozerwany dach Whippeta upadłem bez sił na tapicerkę. Ponad połaciami płonącej kukurydzy, na niebie, spowitym gryzącym dymem w stronę obcych gwiazd, wystrzelił strumień czerwono-zielonego ognia. Świetlisty robak, który musiał wykluć się z dziwnego jaja, popełzł między gwiezdną nicość do swojego rodzica.
Mateusz i jego potomstwo. Mateusz i jego potomstwo. Mateusz i jego potomstwo.